Herzlich willkommen.
Dzień dobry. To będzie taki luźniejszy materiał. To jest coś, na co natrafiliśmy ostatnio i coś, co niesamowicie wciąga. Otóż zbieramy kulki w grze. Jak się nazywa ta gra?
Generalnie ciężko chyba określić tytuł tej gry, ale przyjęło się nazywać ją zgodnie z adresem URL, czyli Agario.
No właśnie. Jesteśmy taką kulką. Nasza kulka nazywa się Wurst. I zbierając te takie mniejsze kuleczki, kropeczki, zwiększamy powierzchnię swojej własnej kropki, dzięki czemu będziemy mogli o Jezus, Jezus, będziemy mogli wchłaniać inne kropki, które reprezentują gracza. O, tego wchłonę. Nie, nie, nie da rady. O, chodź tu.
Oczywiście wraz ze zwiększającą się masą nasza kulka porusza się troszeczkę wolniej, także czasem bardzo ciężko jest tak po prostu dogonić mniejszego przeciwnika, którego można wchłonąć. Trzeba się bardzo postarać i bardzo strategicznie myśleć.
No właśnie, ponieważ to jest gra, która wydaje się na pierwszy rzut oka taka mało skomplikowana, ale dostarcza naprawdę sporą dawkę emocji. Pamiętam, jak wczoraj z redakcją staliśmy nad jednym komputerem i wszyscy krzyczeliśmy, podniecaliśmy się tym, kiedy goniła nas jakaś ogromna kula, która miała nas wchłonąć. I szczerze mówiąc, jestem bardzo zaskoczony tym, w jaki sposób tak prosta koncepcja takiego pomysłu potrafi wciągnąć na długi czas, bo to jest, szczerze mówiąc, to jest taka niezobowiązująca rozgryweczka, która może posłużyć nam jako rozrywka na kilka minut. O ciebie, o Frank, kurczę, nie wiem. Austria jest coraz większa.
No właśnie, jak też możecie pewnie zobaczyć, różnego rodzaju kulki, jeśli mają pewne charakterystyczne nazwy. Nazwy nadajemy im oczywiście sami na początku. Możemy spotkać kulkę o nazwie Steam, która oczywiście ma charakterystyczne logo.
O!
Nazwy krajów bardzo często powodują, że kulka jest w kolorach państwowych czy z jakimś herbem. Gdzieś tutaj mamy przelatującego Marsa czy Księżyc. Bardzo dużo ciekawostek, fajne zróżnicowanie i myślę, że bardzo dobry pomysł na urozmaicenie.
A tutaj mamy planetę. Oczywiście po prawej stronie, w prawym górnym rogu widzicie ranking graczy, którzy są najwięksi. Naziści są na 9. miejscu, bardzo mnie to cieszy. Natomiast wiadomo, że jakbyśmy zobaczyli tą jedynkę, tą osobę, która jest na pierwszym miejscu, no to słuchajcie, planeta po prostu.
Na pewno widzielibyśmy tylko fragment tej postaci, ponieważ jak już ktoś dotrze na to pierwsze miejsce, to niezwykle ciężko jest go z tego miejsca zrzucić.
Tak. O, o, o! Niestety.
A wchłonąć taką kulę to jest, no cóż, bardzo duży boost dla naszej kulki.
Nie. Zaraz postaramy się wam pokazać pewien taki myk, który w pewien sposób, jeżeli się go dobrze zastosuje, ułatwia. O, Wiktorię. Sorry, Wiktorio, zaraz cię... Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, widzisz, Wiktoria ci ucieknie.
Nie, uciekła mi. Niestety, kurczę, miałem ochotę na Wiktorię. Ale niestety tym razem Wiktoria cieszy się Wiktorią, nie ja.
O, Belgia, Belgia.
O, zaraz Belgię zabiję. Jest! O, właśnie.
I jest, udało się.
Wchłonąłem Belgię, potrafię wystrzelić siebie, że się tak wyrażę, dzieląc się na pół. To jest z jednej strony bardzo dobry mechanizm ofensywny i... O, pięknie. NASA.
Teraz NASA jeszcze tak.
<laughs> NASA, nie.
Jest, te małe zbieraj.
O Boże. O nie!
O nie!
<laughs>
<laughs> Uciekaj.
Tutaj widzę, że się szale odwróciły. Myślałem, że NASA zostanie wchłonięta przeze mnie, ale niestety...
No właśnie, musimy o tym też pamiętać, że kiedy...
Ty! Popatrz, Wurst! Drugi Wurst!
<laughs>
O nie ma, Wurst może być tylko jeden.
Musimy pamiętać o tym właśnie, że kiedy użyjemy tego mechanizmu i podzielimy się na mniejsze kulki, no to niestety jesteśmy też bardzo, bardziej podatni na atak ze strony innych ludzi, ponieważ nasza kulka jest mniejsza i pojedyncze nasze części można łatwiej wchłonąć. Odwróć się w drugim kierunku, tak żeby ta duża leciała najpierw. To wtedy będzie lepiej się wchłonie.
A, jak mam się odwrócić? O, teraz.
Na razie w drugą stronę, właśnie.
O, jest.
O, i od razu.
O, teraz mi już prawie nikt nie podskoczy.
<laughs>
No może nie prawie nikt, ale na pewno już jest bezpieczniej.
O.
Natomiast, no, jak mówiłem, to jest też dobry mechanizm do ucieczki, jeżeli widzimy, że jesteśmy w... O, Nine Gag.
Tylko się nie dziel, tylko się nie dziel.
Zbieramy Nine Gaga. Nie, nie będę się dzielił, ale chyba go nie dogonię.
Teraz, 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 teraz. O! Jest! I jesteś na szóstym. O nie!
O nie! Nie, nie, niestety.
<laughs> Wylądowałeś na szóstym miejscu, ale niestety, no.
Ach. No, ale to jest właśnie Agario. Gra posiada trzy tryby. My pokazaliśmy wam ostatnio, ta poprzednia rozgrywka, w której graliśmy Wursztem. To był free for all, czyli wiadomo, każdy je każdego. Natomiast w tym momencie jest Team Deathmatch, czy jak to się nazywa? No,
Dokładnie, po prostu ten tryb nazywa się Team i w tym trybie jesteśmy podzieleni na trzy zespoły. Jak widać, właśnie zostałem zjedzony.
niestety Adam Mickiewicz nie polatał sobie zbyt długo.
Jak... <laughs> Je suis ta mère niestety nas pokonało. Jak widzicie, podział jest na trzy drużyny kolorystyczne, czyli czerwony, zielony i niebieski. W tej chwili drużyna czerwona ma jakąś, cóż, tendencję zwyżkową.
No, <laughs> ja myślę, że ma bardzo dużą przewagę. No, na tym to...
No właśnie. I cóż, nie wiadomo, jak to się wszystko potoczy, ale o, udało się ładnie uniknąć. O nie, o nie. Dobrze.
Gra niestety wciąga niesamowicie. Pamiętam, że za pierwszym razem, kiedy do niej usiadłem, zorientowałem się po półtorej godziny, że czas chyba zrobić coś innego. No ale Adam Mickiewicz nam się bardzo dobrze tutaj sprawdza.
No, zobaczymy. Jak dopadnie go Słowacki, to może być ciężko.
Ups. <laughs>
Ciekawe, ale by były jaja, jakbyśmy spotkali Słowackiego.
No nie jest to niemożliwe.
No to prawda, bo biorąc pod uwagę to, jaką ludzie mają wyobraźnię i dowolność wpisywania ników, to myślę, że nie byłoby to... O, zjesz go?
No nie, bo to właśnie nasz, to jest nasz.
A, bo to jest nasz.
Bardzo fajną rzeczą jest to, że gra tutaj mnóstwo osób. Serwery są chyba podzielone kontynentami, bo my gramy na serwerze europejskim i można bardzo często spotkać Polaków grających. Myślę, że <laughs> no coś w tym jest.
No bo gra jest darmowa. No.
Zobaczmy, czy uda nam się. Hungry?
Jest.
Jest! Dobrze. Okej.
Hungry już nie jest hungry. Badumc.
Feed me. Nie, nigdy w życiu nie dam się na to nabrać.
Bierz Emila.
Emil, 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 uda nam się?
Jest.
Jest! <laughs> Dobrze. Ten mechanizm dzielenia się to jest też notabene bardzo fajny mechanizm ucieczki. Jak już jesteśmy w sytuacji, kiedy cóż, zostaniemy przyparci do muru praktycznie, to czasem jest to jedyny sposób na ucieczkę i na podzielenie się, właśnie przez podzielenie się. Zobaczymy, może nie będzie to konieczne.
A myślę, że uciekniesz.
A jak się uda tylko powiększyć? Nie, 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 nie. Dobrze. Nie wiem, jak bardzo to dla was jest emocjonujące, ale dla nas <laughs> niezwykle.
Ale wierzcie nam, to wygląda znacznie ciekawiej, kiedy rzeczywiście się w to gra, a nie ogląda, bo tak z perspektywy widza może to brzmieć naprawdę kuriozalnie, że jedna kropka zżera inne kropki. Niemniej, wierzcie mi, grając w to czuć naprawdę duże, duże emocje.
Jest. Dobra, tu nam się udało.
Świetnie.
To nie, to nam się nie uda już. Uuu, ale zostajemy powoli otoczeni.
No i to by było na tyle. Chyba pokazaliśmy wszystko, co było do pokazania. Serio, wypróbujcie tę grę, bo jest ciekawa i emocjonująca. I to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim, żeby dostarczyć jakiejś niezobowiązującej rozrywki, a bez wątpienia tak właśnie jest w przypadku Agario.
Tak jest. W redakcji powoli stajemy się uzależnieni, przynajmniej od obserwacji częściowej. Niedługo, kto wie, czy na komputerach nie będzie widać paska z ukrytym Agario.
Tak, myślę, że wkrótce redakcja stanie, jeżeli chodzi o pracę i robienie innych materiałów, ponieważ będziemy chcieli żreć jak najwięcej kulek.
Pozdrawiam Was, Adam Mickiewicz.
I Arasz. <laughs> Na razie. Cześć.
Cześć!
And what did I see? Them magma, you know, 'cause you melting my bones and my brains. I see you late at night when I dream.